Diety krajowe zmieniają nam się wraz z początkiem roku 2023. Nie to, żebyśmy ostatnio ich nie zmieniali jakiś czas temu. Zapraszam Państwa na krótki materiał dotyczący diet krajowych od nowego roku, od 1 stycznia 2023. Z dietami jest o tyle ciekawa sytuacja, że przez 9 lat od roku 2013 nikt nie zauważył, że koszty wzrosły i to koszty jedzenia, noclegów, wyjazdów. I nikt nie postanowił tego przez 9 lat waloryzować. Teraz, jeżeli już zwaloryzowaliśmy, to dwa razy w ciągu pół roku. A dlaczego tak się stało? Ponieważ pierwsza waloryzacja, każdy liczył na dość duży wzrost, przy czym okazało się on niewielki i więcej to wzbudziło śmiechu i politowania. Dlatego od 1 stycznia 2023 dieta zostanie zwaloryzowana jeszcze raz. Tym razem do kwoty 45 zł. Co się przełoży również na ryczałt za nocleg, który wynosi niezmiennie 150% diety, czyli 67 zł i 50 groszy. I przełoży się również na ryczałt za dojazdy, które oczywiście wynosi 20% diety, czyli 9 zł. Historycznie to wyglądało tak, że w roku 2013, kiedy paliwo i życie było tańsze, ta dieta wynosiła 30 zł, ryczałt za nocleg 45, a ryczałt za dojazd 6 zł. W lipcu 2022 ktoś w końcu stwierdził, że warto by te diety podnieść i tak została podniesiona dieta z 30 do 38 zł. Troszeczkę było to jednak mało i ktoś poszedł po rozum do głowy i zwaloryzował ją jeszcze raz, tym razem do poziomu 45 zł. I popatrząc na to do kwoty 30 zł jeszcze, jakby to powiedzieć, rok do tyłu, jest to wzrost o 50%, czyli całkiem już przyzwoicie, aczkolwiek nie wiem, czy to na dłuższą metę wystarczy. Zatem dieta 45 zł, ryczałt za nocleg teraz 67,50 i ryczałt za dojazd 9 zł. Oczywiście, żeby nie było tak prosto, dieta nie zawsze przysługuje i musimy ją podzielić na czas. I przy podróży krótszej niż jedna doba do 8 godzin w tej dobie dieta nie przysługuje. Dopiero od czasu, jaki poświęcamy, czyli 8-12 godzin, dietę mamy w wysokości 50%, co przekłada się na kwotę 22,50. I dopiero powyżej 12 godzin mamy 100% diety i wtedy mamy te 45 zł. W sytuacji jednak, kiedy podróż służbowa trwa dłużej niż jedna doba, mamy dwa okresy czasowe do 8 godzin i wtedy dieta jest 50% i stanowi 22,50 i wszystko powyżej 8 godzin to dieta 100%, czyli 45 zł. Dieta uzależniona jest ściśle od posiłków i jeżeli pracodawca gwarantuje nam posiłki, to odpowiednio procentowo zostanie zmniejszona nasza dieta. I tak śniadanie odpowiada 25% diety, czyli 11 zł 25 groszy. Jeżeli pracodawca zasponsoruje nam w okresie wyjazdu służbowego śniadanie, to nasza dieta zostanie pomniejszona o 11,25, czyli 45 zł minus 11 zł i 25 groszy. Obiad jest najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia, więc 50% diety stanowi, czyli 22 zł i 50 groszy. Kolacja jest taka sama jak śniadanie, 25%, co zatem i kwota jest identyczna, 11 zł i 25 groszy do pomniejszenia naszej diety za kolację.